Pokaż, Kiciu, jak się kota bawi. No. No pokaż, jak się bawisz choinką. No. Kiciu, tu. Tu. Już skończyła się kota bawić? Nie będzie się kota bawić? Tu. No. Pokaż, koto, jak się bawisz. No. O tak się kota bawi. O, ślicznie, ślicznie. Tak. I ugryźć można, i łapką pacnąć, tak? I kokardkę można poszarpać. Tak, koto? Mądra kota, tak, mądra. Mądra kota. Siedzi na kolumnie, macha ogonem. Pokaż, jak machasz ogonem. A, bardzo mądra kota. No dobra, dość tego przedstawienia. Dziękujemy za uwagę. Koto, pomachaj łapką.